Informuję, że kolejnym punktem porządku obrad jest podjęcie uchwały w sprawie powierzenia gminie Miasto Pruszków zadania zarządzania częścią drogi powiatowej. I poproszę pana starostę o wskazanie osoby, która omówi projekt uchwały.
Bardzo poproszę pana naczelnika Przemysława Rybackiego.
Panie Przewodniczący, Wysoka Rado, Szanowni Państwo. Miasto Pruszków realizuje rondo przy wyjeździe z tunelu i jakby idąc wąsem w naszą ulicę południową, dalej Robotniczą, pozostaje kawałek nawierzchni niewykonany, nadający się do remontu. W związku z tym zarząd podjął rozmowy z panem prezydentem miasta Pruszkowa w celu rozszerzenia zakresu rzeczowego zadania i wykonania tam remontu nawierzchni, na co w formie dotacji rzeczowej przekazamy środki. Po prostu z punktu widzenia inwestycji też no szkoda byłoby zostawić niedoremontowany kawałek drogi, w związku z tym ten projekt uchwały przedkładamy do Państwa. Dziękuję.
Bardzo dziękuję. Poproszę pana przewodniczącego Marcina Rybickiego o opinię Komisji Inwestycji i Ochrony Środowiska.
Panie Przewodniczący, Wysoka Rado, Szanowni Państwo. Komisja Inwestycji i Ochrony Środowiska omówiła i zaopiniowała projekt uchwały w sprawie powierzenia Gminie Miasto Pruszków zadania zarządzania częścią drogi powiatowej druk B R myślnik sto dziewięćdziesiąt pięć łamane na dwa zero dwa pięć jednogłośnie pozytywnie, czternaście głosów za.
Bardzo dziękuję. Otwieram dyskusję. Czy ktoś z Państwa w tym temacie chciałby zabrać głos? Nie widzę. Zamykam dyskusję i poddaję pod głosowanie uchwałę w sprawie powierzenia gminie Miasto Pruszków zadania zarządzania częścią drogi powiatowej. Proszę o zaznaczenie, kto z Państwa jest za, kto jest przeciw, kto się wstrzymuje. Proszę o głosowanie tradycyjnie w programie Sesja. Pan Krystian Walczy. dwadzieścia sześć osób za, zero przeciw, zero wstrzymujących. Stwierdzam, że uchwała została podjęta.